I witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj nagrywamy moją rodzinkę, kiedy jest na wakacjach. Tutaj już się rozpakowali. Zobacz, ej, zobaczcie, znów im się zrobiły te ciuchy, tym razem Zosi. Oh no, w ogóle czemu ja tą wyciągnęłam? Oh no, teraz znów się robią te ciuchy. Coś trzeba z tym zrobić. Nie wiem. Coś będzie trzeba z tym zrobić. Ale okej, póki co to będziemy sobie... No i dzisiaj nagrywam odcinek. No i dzisiaj nagrywam odcinek, kiedy moja rodzinka jest na wakacjach. No to chyba zaczynajmy. No dobra, nareszcie dojechaliśmy na te wakacje. Już rozpakowani. Wszystko tutaj położyliśmy. No tak. No to może pójdziemy na plażę. No okej, tylko pójdziemy na dolne piętro, żeby sobie kupić stroje kąpielowe. No okej. No nie. No już właśnie jesteśmy na dolnym piętrze. Wszystko jest okej. Fajnie. Znów Zosi się zmieniła bluzka, ale no niestety. O, tu jest ten sklepik. Weźmiemy sobie ten sklepik tutaj, coś kupimy. O, stroje kąpielowe są. O, to weźmiemy sobie ten. Na przykład ten będzie dla Wiktorii. O, ten będzie dla taty. Dobra. Torebkę się zapakuję. Ten będzie dla mamy. A, tata sobie to przebrał. O. Dobrze, proszę pana, to my jeszcze weźmiemy ten strój. Jeszcze jeden i już sobie idziemy tam coś zjeść na śniadanko jeszcze. W sumie. O, tutaj mamy pyszna. To tutaj restauracja jest. No to sobie tutaj zjemy coś. Na przykład ja bym chciała sobie wziąć arbuza po prostu, no bo nie mam ochoty na nic. No dobra. A my w sumie nie jesteśmy głodni, więc okej, możemy iść. Idziemy na plażę.
Zosia, gdzie ty wlazłaś? O, jaki ładny kwiatek. Co to jest? Jakiś, nie wiem. Dziwne, nie weźmiemy tego. Ten też jest ładny. Dobra, niech sobie leży, później go weźmiemy. Ale fajna muzyczka. Dobra. Tutaj sobie... W sumie póki co nie wchodzimy do wody, więc... Ja idę się kąpać w ciuchach. No, nie idź, no. Przebierz się. No dobra, dobra. Poczekajcie, tylko gdzie jest moja ta do pływania? Nie ma mojej do pływania. O. No i teraz ja nie będę pływała. No i widzicie, przez to nie będę pływała. Muszę już... A nie, to są jego. Muszę teraz siedzieć tutaj. Muszę tu siedzieć. No dobra. Pójdziemy na swój ręczniczek. W sumie nie. No dobra, to ja pobuduję zamek z piasku. A tutaj. Co? Tutaj. Co? I tutaj na sam szczyt to. Ech, udało się. Jaki piękny zamek. Jeszcze weźmiemy najwyższy, a co będziemy żałować? Najwyższy zamek. O, bańki. W sumie. O. W sumie nie mamy ochoty się teraz kąpać, ale możemy sobie na tej desce przelecieć. Tu zobaczyć trochę terenu. Uhu! No, jesteśmy. Tu jest skarb zakopany. Odkopiemy go sobie. Złota jest dużo. I jakieś tutaj te. Nic się nie wydarzyło. No okej. W sumie nie będziemy tutaj pływać, nic nie mamy za bardzo tu do roboty. Więc może jeszcze pójdziemy w jedno miejsce. Sobie pójdziemy. Więc chodźcie, idziemy w inne miejsce, bo tutaj nie ma co robić w sumie. No tak, może następnym razem, kiedy weźmiemy strój Wiktorii. No okej. To przyjdziemy. No okej, pa.
No. Nareszcie znów jesteśmy. Teraz jesteśmy w takim sobie tu miejscu. Co to za radio gra? Gada tutaj radio. Trzeba je przełączyć. O. Już teraz jest fajnie. No okej. O, w ogóle strój kąpielowy wypadł. Trzeba go podnieść. No okej. Mamo, mamo, mogę iść tutaj? No okej, okej. Będę ananasem, jej! Ananas! Dobra, robię wam zdjęcie. <laughs> Jak fajnie wyszliście. Dobra. Wow, jak fajne rzeczy. To jest sklep. A otworzymy sobie.
Mhm.
O, fajny pierścionek, ale to jest złoty, więc drogi ten pierścionek pewnie, dlatego my tego nie bierzemy, bo już kupiliśmy sobie trochę rzeczy za niewidzialne pieniądze. Nowy model. Ach, może sobie to poklikam. Uuu, lody, lody. Uuu, lody, no to sobie weźmiemy. Lody. A, upadły. Dobra. Ale dobre, limonkowe, a ja truskawkowe. A my nic nie chcemy. No chodźcie, idziemy. O, ale kot brudny. Weźmiemy sobie go tutaj. Go tutaj. I go, nie wiem. O, nakarmimy. No i chyba będziemy kończyć ten odcinek. Pa, pa!